Modlitwa, post i jałmużna to dobre uczynki, na które wskazuje katechizm Kościoła katolickiego, które w szczególny sposób wpisane są w czas Wielkiego Postu. To nie znaczy, że one nie obowiązują poza Wielkim Postem, ale w Wielkim Poście następuje jakaś szczególna renowacja, odkrycie wartości tych trzech dobrych uczynków. Znajdujemy się w pocysterskim refektarzu. Tutaj spożywano posiłki. Cystersi przez 7 wieków istnienia tego klasztoru gromadzili się między innymi w tym pomieszczeniu i tutaj spożywali posiłki. To właśnie spożywanie posiłków często wiąże nam się, albo może jeszcze bardziej ich niespożywanie, a przynajmniej wstrzemięźliwość z postem. Ale w rzeczywistości to tylko jeden wątek tego, co wiąże się z postem. Bowiem post to ogólnego rodzaju wszelaka powściągliwość nie od złego. W tej dziedzinie nie mamy najmniejszych wątpliwości, ale także od rzeczy dobrych, takich jak posiłek, spożywanie potraw, po to, aby jeszcze bardziej podkreślić wartość tego, co stanowi duch w człowieku, by odkryć jeszcze bardziej także potrzebę posiłku, którym karmi się ludzka dusza. Dlatego czas Wielkiego Postu, który już w swej nazwie ma właśnie słowo post, stanowi szczególne zaproszenie do tego, aby w poście odkryć nie tylko wstrzemięźliwość od różnego rodzaju smacznych potraw, ale jeszcze bardziej zrozumieć, czemu służy w swej istocie posiłek i ten, który karmi nasze ciało, i ten, który karmi naszą duszę, by nadać temu posilaniu się właściwy sens, by posiłki służyły gromadzeniu sił, a nie osłabianiu, jak bywa czasami w przypadku niektórych. Dlatego ten dobry uczynek, post, niech pomoże w okresie Wielkiego Postu jeszcze bardziej zrozumieć istotę tego czasu i odkryć wartość tego dobrego uczynku. W tym też niech pomogą internetowe rekolekcje, do udziału w których zapraszamy. Niech każdy z nas obudzi się w tym czasie Ewangelią.